Elo, tu Karki, dzięki za nominację. Elo, Adam. To jest odpowiedź na moje Hot sixteen Challenge, to jest moje Hot sixteen Challenge. Yo. Elo. Yo. Ziomku, Jimson mówił, że niby nie ma Boga, na początku był, ale później Kark zaczął rapować. W końcu bomba, biegnięcie jak Hulk Hogan, na całe życie luz mam fakt, to nie pusty slogan. A życie idzie w koszta jak Diego ziomy, a picie to opcja morda, dobre melo jak Antony. I wychodzą z siebie jak nie wychodzę z formy, nie wychodzą przed szereg jak wchodzę tak dobry, albo im coś nie wychodzi. Cegielski zaczął chodzić, Cold as Ice, Hot sixteen, cegiełkę trzeba dołożyć, piszę to w pięć minut, chciałbyś takie pięć minut, a jak patrzę wstecz, to ty jesteś gdzieś z tyłu, jestem karkiem. Nawet jak kłamię, to piszę prawdę, znasz mnie, że jak jadę, to się topi azbest. Zawsze bez litości jak Denzel w Raptrze. Mam cel, rzucam kości w całym tym państwie. Taki charakter. Elo. Dzięki wszystkim. Nominuję całe C I B, Strampka, Guzika i Topcia. Elo, L K Bandziocha, C I B, G W Z. Po! Po! Rr.